Dobrze, witam z tej strony AltumPolska. Dzisiaj sobie robimy taką zabawę z taką furtą. Jest dość, dość spora, dość ciężka. Na pewno waży tak z osiemdziesiąt z dobrym zapasem. Tutaj mamy montaż troszkę utrudniony, bo nie możemy założyć Locinoxa, który będzie można założyć szynę ślizgową na, na tej części ramy, tylko na, na pionowej będziemy musieli zamontować. No i tu właśnie montujemy Locinox Verticlose dwa, ale właśnie na takim montażu. Czyli demontujemy teraz tutaj te elementy montażowe. Będziemy <clears throat> to przykręcać tutaj do, do tego mocowania. Później sobie wszystko pomierzę i pootworuję to. Postaram się Wam pokazać tak w miarę po kolei. No bo do, do takich furtek, takich dużych, ciężkich, raczej muszą być te po, porządniejsze, już mocniejsze. Ten samozamykacz y, współpracuje z furtką chyba do stu pięćdziesięciu kilo i ponad, i chyba do półtora metra szerokości, czy metr dwadzieścia, już nie pamiętam. No tam w specyfikacji macie. No oczywiście link do, do produktu będzie w opisie filmu, a teraz tutaj poprzerabiam i, i pokażę Wam, jak to będzie działało dalej. No i tak, do samozamykacza, jak już ustalimy kierunek, o, tu patrzymy kierunek obrotu, osi obrotu furtki, czyli widzimy, że na prawo na mnie się otwiera, tu idzie na prawo na mnie. Więc na górne przykręcamy te kotwy. One są tutaj. O, to są te, to są te kotwy, o których mówię. A na dole jest przykręcane wkrętami samowiertnymi. Hmm, to jest to. A tu już mamy przygotowaną szynę dolną, czyli w, komple-, w komplecie z, w komplecie tutaj w tym są schowane, czyli w tym, w tym elemencie są schowane takie elementy do wsunięcia. Tam jest gwint, tu to samo. No i od tej strony skręcamy dwiema śrubami, przekręcamy te kotwy też tutaj i to też mamy już, to też mamy już gotowe, znaczy przygotowane do, do montażu. Tam mam już otwory porobione.
Tu mam nawiercone ciutkę, żeby te samowiertne trafiły w swój, w swoje miejsce. Więc teraz drugą kotwę przykręcam i przykręcam od razu samozamykacz. No dobra, jak mam samozamykacz już przykręcony, czyli tu mamy kotwy, tu mamy, jak widać, te śruby samowiertne, to teraz mogę dopiero, pomarańczowa dolna blokada jest cały czas przykręcona. Na razie odkręcamy główny od blokady, tej górnej mogę już też odkręcić i zaraz ramię sobie przymierzę. Przy verticlose trzeba pamiętać o tym, że tu idzie jeszcze na górze taki dystans. Tak, on tu jest, no, tu w środku ma. No zaraz zobaczycie, jak przykręcę. Dobra, i mamy ten dystansik też już przykręcony. Na razie jeszcze pokrywka nie założona, bo tu od dołu mamy ten, regulację. I teraz mamy do tego celu taką, taki wzornik. Ja sobie zaznaczam, przykładam najpierw mm, tą szynę. I tak jak Wam już parę razy na filmach pokazywałem, sprawdzam, żeby mi ta szyna tutaj chodziła ładnie góra-dół, bo ona ma tam jakąś tolerancję. Zaznaczam miejsce na środku i dopiero wtedy oznaczam. Ja wiem, że można to wszystko pomierzyć, ale dla mnie tak jest wygodniej. No i dobrze. I teraz, moi drodzy, ponieważ mam jakąś tolerancję, mogę sobie to, to przesuwać góra-dół, to ja najpierw łapię tu, teraz, teraz sobie poluzuję. To też oczywiście nie jest jeszcze dociągnięte na maksa, tylko jest po prostu złapane. Tu sobie poluzowałem teraz te śrubki. Teraz sobie otworzę ładnie furteczkę i trafię. Dobra, słuchajcie, potrzebuję dwóch rąk. Trafię i ustawię po prostu sobie wtedy, żeby mi to było w miarę na środku. I o to mi właśnie chodzi, że dlatego najpierw złapałem tutaj śrubą, żeby mieć ramię ustabilizowane już, a teraz dopiero ramię, znaczy a teraz yy, ten suwak ustawię do, na otworach, na tych fasolkach. No i zobaczcie, o co mi chodziło. Mam do góry ruch, do dołu i ona wtedy, to ramię nie jest napięte i ten suwak, który tu jeździ, nie pręży w żaden sposób. Czyli to mamy, to mamy zrobione. No i teraz furtka. Ja już odkręciłem tutaj te boczne dwie. A teraz jeszcze jak odkręcę tą, O, widzicie? I furteczka się elegancko zamyka. Czyli mm, siła zamykania jest odpowiednia. Można już nawet zacząć próbować ustawiać. Na razie bez żadnego ustawienia. Tak jak fabryka ustawiła, to ona się tak w tej chwili zamyka. To sobie zobaczcie. O. Widzę, że to będzie jest ciężko. A, zamek jest uszkodzony troszeczkę i jak goś, o, zobaczcie. Jaki fajny efekt jest. Tu chodzi ładnie, ale jak jest już uderzony wielokrotnie i o, myk, i blokuje się i nie chce się zamknąć. No i to jest problem tego, tego zamka. Tutaj też już jest brudne bardzo. Ja to tam psiknę zaraz czymś. Ale na razie mm, założę kowerek, znaczy ten pokrywkę górną. Tutaj pokrywkę, bo to generalnie zobaczcie, że to wszystko bo naprawdę bardzo ładnie wygląda. Bardzo estetyczne. O, tu jest też zamknięte w inny sposób. No i taki montaż też jest bardzo zacny, ponieważ mamy tu od dołu teraz regulację, to ja sobie już nawet mogę pokrywę od dołu zsunąć. O, wskoczyła ładnie, bo ona tutaj musi też pod wargę wskoczyć. Troszeczkę. No i tu jest na równo. Tak. Od góry też już możemy mm, założyć kapturek. O. No. A teraz tylko regulacja i dół. Dół zamkniemy i będzie ładnie. No dobra, i mamy, słuchajcie, komplet. Wszystko jest już zrobione, złożone, dół skręcony. Tu wszystko ładnie działa. Furtka się otwiera i ładnie zamyka. No to trochę, trochę to, co Wam pokazywałem przed chwilką na filmie. Uszkodzony zamek jest tylko do wymiany, ale wygląda to sobie tak. Moim zdaniem bardzo fajnie, estetycznie. Także jak zawsze zapraszamy na stronę sklepu. Do kontaktu mailowego oczywiście konsultujcie, no bo tutaj też pewne przeszkody były, zwłaszcza ten, mam na myśli ten, o, to dospawanie. Mm, więc my, jeżeli mamy cokolwiek montować, to musimy mieć wszystkie dokładnie zdjęcia, jak to wygląda, dobrze? To tyle. Zapraszamy do oglądania filmów. Rozsyłajcie, pokazujcie znajomym, żeby też widzieli różne ciekawe rozwiązania. Dziękujemy bardzo.